Witam Was 19 czerwca 2019 roku. Mamy godzinę 3:37. Już się robi coraz jaśniej, a ja lecę teraz do Łasina na plażę. Być może wejdę do wody, tego jeszcze nie wiem. Tak więc co, widzimy się nad wodą i będziemy działali. Działam od jakichś 15 minut tutaj w okolicach placu zabaw przy plaży. <laughs> I zobaczcie, co wyszło. Jakieś 90 groszy w drobniakach i piękny korkociąg do wina. Łażę tak sobie po placu zabaw i zobaczcie, gołym okiem dostrzegam monetkę 20-groszową. Kolejny kawałek plaży za mną i kolejne 50 groszy na konto. Jak widzicie, 10-groszówki bardzo mnie lubią. Słońce powoli budzi się do życia, a ja, słuchajcie, kolejne groszaki trafiam. 50 groszy, moja ukochana waluta. <laughs> Zobaczcie, jak zwykle 10-groszówki same. Obłęd. Na plaży działam jakieś półtorej godziny i wychodzi 5 zł z PRL-u, 10 groszy, 20 i 1 grosik. Przykro mi, ale dzisiaj jest mocno monotematyczny. Zobaczcie, znów 10 groszówki, 20 i ze 2 grosiki. Kolejna porcja. No i dobra, słuchajcie, ostatnia porcja monet z plaży, 41 groszy, a my zaraz lecimy zrobić podsumowanie. Robimy oczywiście podsumowanie części plażowej, bo zaraz wchodzimy do wody, bo tak tego nie można zostawić. A więc co? Dosłownie 5 zł i 5 groszy, 17 dziesięciogroszówek, no i ten korkociąg do winka, 5 zł PRL. No i dobra, a ja lecę się przebrać i widzimy się w wodzie. Pierwszym sygnałem z wody jest taka obejma, jakby, nie wiem, z aluminium, ale zawsze jakaś odmiana od 10 groszówek. W wodzie się przynajmniej coś dzieje. Zobaczcie, drugi sygnał i taki tam pierścioneczek dziecięcy z drucika miedzianego. Trzeci wodny fant to PRL-ek, 10 zł z Bolesławem Prusem.
Można powiedzieć, że z tego samego dołka wychodzi drugi Bolesław. Wychodzi trzecia monetka z tego samego dołka, tym razem jest to Adam Mickiewicz, 10 zł. Jest Prus, jest Mickiewicz, a więc zapraszamy i pana Nowotkę Marcelego. No i mamy cały przekrój PRL, słuchajcie, tym razem wpada takie 20 zł. Teraz fajny pierścioneczek wpada, z metalu, ale jest, słuchajcie. Drugi dzisiaj pierścioneczek, taki dziecięcy. Coraz rzadsza sytuacja, słuchajcie, gdzie w jednym sitku miałem dwie monety, 20 groszy współczesne i 20 zł PRL. Czy też 10 zł, przepraszam, 10. Chwileczkę je potarłem i zobaczcie, i tak się prezentują po oczyszczeniu. Tym razem wpada coś takiego jak klamka, taki zatrzask, wiecie, element tu się jakoś tak zamyka. Wychodzi trzeci dzisiaj Bolesław, 10 złotówka. Tym razem wpada przez przypadek bardzo ciekawa skamielina, widzicie? To jest takie żyjątko. Słuchajcie, tu na głębszej trochę wodzie wyszło mi 2 zł i 10 groszy praktycznie w jednym dołku. Ja mówię, co mi tak tutaj ciągle sygnał daje. Patrzcie, jak się ładnie zakotwiczyło mi tutaj wędkarskie do perelki, taka obrotóweczka. Po chwili wychodzi 50, 20 i 5 groszy, praktycznie tuż obok. A ja cóż, kończę na dzisiaj zabawę. Zapraszam na podsumowanie części wodnej i widzimy się za chwilę. No i czas na podsumowanie. Niedużo, bo niedużo. Wyszło z wody, widzicie trochę PRL-i, dwa pierścionki, jakieś tam gadżety wędkarskie, 4 zł z groszami. A tak wygląda całość dzisiejszego dnia. Plaża i woda. A więc co, dziękuję Wam dzisiaj za obejrzenie filmu i zapraszam jak zwykle na kolejne odcinki. No jak zwykle w opisie macie link, jeśli byście chcieli wspomóc mój kanał. Jeśli nie, no to też się nie pogniewam. Zapraszam na kolejne odcinki. Do zobaczenia.